Przypowieść o bogaczu i łazarzu pokazuje, że śmierć nie jest stwórcza. Ona jest wielkim odsłonięciem, odkryciem tego, co każdy osobiście z nas przeżywa, czym żyje, co jest jego troską. Śmierć odsłania stan naszego serca, odsłonił stan serca łazarza, człowieka. Ubogiego i dlatego otwartego, dlatego gotowego przyjąć opiekę Bożą, Jego dary, gotowy byłby być w niebo wzięty. Śmierć odsłania też serce bogacza, który, dlatego że ma, chce rządzić i stawiać się jednocześnie na równi z Bogiem. Ta iluzja, którą żyje bogacz wraz ze śmiercią, jest usunięta, i widzi radykalnie, jak bardzo jest zamknięty na to, co Pan Bóg chciał mu dać. Skoro on, bogacz, jest Bogiem, to nie potrzebuje innego zbawcy. Nawet z otchłani piekieł chce rządzić, chce decydować, w jaki sposób ma się ujawnić Boża Prawda pomiędzy ludźmi. Dlatego między nim a niebem, a stanem szczęścia wiecznego jest otchłań nie do przebycia. Przyglądając się naszym sercom, prośmy Pana Boga, by wpuścił tam promień Jego światła, byśmy nie żyli iluzjami, byśmy zobaczyli, czy jesteśmy gotowi przyjąć te dary i Bożą Pomoc, z którą on do nas przychodzi.